Siemano, w dzisiejszym materiale przedstawię Wam nowego członka ekipy oraz jego nowy sprzęt. Sprzęcik naprawdę bardzo fajny, ale co tutaj dużo będę opowiadał. Zobaczcie sami. Jak mogliście zauważyć, przed nami stoi KTM SX 65 z rocznika 2018. Motorek bardzo fajny, mały, zwinny, bardzo dużo mocy ma jak na 65. W porównaniu do Kawasaki KX 65 naprawdę robi furorę. Ale przekłada się na to, że o wiele więcej pali. Co tutaj można powiedzieć o tym motorku? Mamy tutaj sprzęgło hydrauliczne oraz hamulec. Motor ma bardzo mało śladów użytkowania jak na swój rok. Tutaj jest tylko jakieś przetarcia, ale to tylko z butów. Sprowadzony był z Norwegii, jak nawet widać okleinę. No i tutaj można dużo mówić. Gotowy do jazdy, bardzo fajny. A teraz przedstawię Wam właściciela tego motoru oraz nowego członka ekipy, a jest nim Krecik. Witam Cię bardzo serdecznie. Z racji, że posiadałeś wcześniej quada, chciałem Cię zapytać, dlaczego przesiadłeś się na właśnie takiego crossa? Co było przyczyną tego?
Nie mieściłem się na kilku podjazdach.
A, czyli tak jak zwykle wybrałeś crossa, ponieważ nie mogłeś wszystkich podjazdów podjechać, dlatego zdecydowałeś się na KTM-a. Z drugich takich pytań chciałem Cię zadać, jakie pierwsze wrażenia z jazdy oto tym KTM SX 65? Jest o wiele lepsze są wrażenia niż na kładzie?
O wiele.
No to co? Przechodzimy jak w KTM-ie SX 85 do soundchecka. Zobaczymy, jak to chodzi w ogóle. I w ogóle to przypomina dźwięk takiej piły motorowej. Posłuchajcie sami.
Czekuj.
O, posłuchajcie sami, jak brzmi.
Dobra widzowie, to przejedziemy się tym brzdącem, zobaczymy, jak to lata. Powiem wam szczerze, naprawdę, naprawdę mały jest jak dla mnie. <laughs> Zobaczymy, kurde, hamulce to naprawdę zajebiste, wam powiem. O! Ło! Kurde, ale idzie. No, zwinny jest, zwinny jest, to muszę wam przyznać. O, tutaj na łące się przejdziemy. O, i te hamulce hydrauliczne naprawdę dobre. Jakąś góreczkę podjedziemy. I zapomniałem wam w ogóle dodać, że ten KTM ma 150 motogodzin około. Zaraz zobaczymy jeszcze dokładnie. Ale około 150 motogodzin ma. Ło! Co muszę przyznać, że na pewno ma o wiele więcej mocy. To od Kawasaki KX65, to już muszę przyznać, na 100% jestem pewny. Jeszcze kawałeczek się przejedziemy. Ło! Ciekawe, czy wrzucę luz. No nie wrzuciłem. <laughs> Kurde, idzie czadowo, idzie czadowo. Ile, czekaj, jeszcze tak dokładnie miałem sprawdzić, ile ma motogodzin? Aktualnie ma 164,2, ale jak zakupiłeś, to ile było?
158.
No, 158, więc tutaj już troszeczkę przejechał. Dobra, to może ty coś teraz zaprezentujesz, coś pojeździsz? Bez problemu, proszę państwa.
O, podjechał. Zobaczymy, jak podjedzie? Dał rady. Leci. A tu się coś... Ło, kurczę, nie wiem, ile to leci, ale naprawdę szybko to jedzie. Na szóstym biegu jechałem. Ło, zajebiście to idzie. No, przepiękny dźwięk. Maszynka fajnie pracuje, nic nie przerywa. Naprawdę. Zakup zajebisty.